Witam wszystkich serdecznie na nowym filmie na tym kanale. Dzisiaj opowiem o pentacji. Generalnie pentacja ma taką postać, ale jest jeszcze druga postać, ale nie, jakby tutaj A jest tutaj tak jakby. Tylko nie jestem pewien, czy ta druga postać jest prawdziwa, ale tak ten no coś tam, coś tam, bla bla bla. Tak, taką ciekawostkę daję. Na razie skupimy się na postaci tej tutaj. Na początek skupimy się, na początek generalnie przypomnę, co to znaczy tetracja, albo jak wygląda tetracja. To jest A stetracjowane do B, czyli A do potęgi A do potęgi A, B razy. Również tetrację można zapisać jako A, dwie strzałki, B. Dlatego, bo potęgę można też zapisać jako A, strzałka B. Wtedy to będzie po prostu A do B. W takim przypadku to jest A do A do A, B razy. Generalnie te strzałki to notacja strzałkowa. Ona służy do zapisywania bardzo dużych liczb, ale nie największych. Bo na przykład nie zapiszesz notacją strzałkową liczbę SCG 3 albo drzewo 3, AK3 3. Ale liczbę Grahama już można próbować, ale nie o tym dzisiaj, bo liczba Grahama będzie kiedy indziej. Chyba. Generalnie wytłumaczę już pentację. Pentacja to jest A, trzy strzałki B. I pentacja, najważniejsze to jest, że to jest skrócona tetracja. Skoro tetracja to jest skrócone potęgowanie, to pentacja to będzie potęgowanie skróconego potęgowania. Albo bardziej, nie wiem jak to wytłumaczyć, ale tetracjowanie, potęgowanie, dobra walić. Zwyczajnie zaprezentuję, jak to wygląda. Mamy taką postać A, strzałka, strzałka, strzałka B. Można to też zapisać jako A, tutaj trzy strzałki B, albo A. Chyba tak też można to zapisać, ale nie o tym dzisiaj.
Generalnie mamy pentację. Pentacja to skrócona tetracja, więc jak tetracja to jest skrócone potęgowanie i w tetracji było tak, że była potęgowana taka sama liczba przez siebie ileś b razy, to tutaj będzie tetracjowana, tetracowana, nie wiem, jak to się tam nazywa, liczba przez siebie b razy. Wtedy to będzie a tetracjowane do a, do a, do a i to wszystko będzie b razy. Generalnie tetrację nie jest, przepraszam, pentację można chyba zapisać w ten sposób, że tutaj jest podstawa, tutaj jest to coś, ale nie jestem pewien, czy się tak da. Generalnie potocznie pentację należy zapisywać w ten sposób, że jest A, strzałka, strzałka, B. To jest po prostu A do A do A, albo bardziej stetracjowane do A i B razy. Nie wiem, czy wiecie, ale pentacja i tetracja, potęgowanie, mnożenie, dodawanie to nie są wszystkie operacje arytmetyczne, takie, które multiplayerują czy tam powiększają działanie. Istnieje również heksacja. Heksacja ma taką postać, że A, strzałka, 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 B. Tak jak można by było sobie to wywnioskować, to jest notacja strzałkowa. W kolejnym filmie opowiem właśnie o notacji strzałkowej, ale to nie dzisiaj, bo na razie skupimy się na tetracji. To jest heksacja, więc dzisiaj to w ogóle nie jest nam potrzebne. Teraz przygotowywuję dla Was pewne zadania, o ile ktoś to ogląda. Będę przygotowywać teraz zadania, które generalnie będziecie sami obliczać. Oto pierwsze dwa zadania dla Was, czyli zamień na tetrację. Nie powinno to sprawić problemu, ponieważ tetracja generalnie ma postać A do potęgi B, więc można tak to robić. Można też to zapisać w notacji strzałkowej, tak jak ja zrobiłem pentację. Wtedy zamienić na tetrację można tak. Właśnie zamieniłem na postać to działanie na notację strzałkową, więc polecam obliczyć sobie te zadania i za 3, 2, i po prostu liczę do 3 i po tym odliczaniu pokażę wynik w notacji strzałkowej. Raz, dwa, Oto wynik tego działania w notacji strzałkowej, czyli 8 stetracjowane do 8, stetracjowane do 8, stetracjowane do 8, i tak dalej, i tak dalej. Tylko należy pamiętać jedną ważną rzecz, że jak mamy pentację i tetrację, to w tetracji mieliśmy A stetracjowane do B, czy jak to się tam nazywa, to było A do potęgi A do potęgi A i tak dalej, B razy, nieprawdaż? I tutaj jest nawias, więc od prawej strony to robimy. Więc w notacji strzałkowej również od prawej strony to robimy, czyli nawiasy tu porobimy. 8 stetracjowane do 8, wtedy to do tego, to do tego, to do tego i tak dalej, i tak dalej. I to jest generalnie wynik, ale jak ktoś umie operować w notacji strzałkowej, to powinien to umieć tam zrobić i w ogóle. Za chwilę pokażę wynik do tego działania, więc polecam samemu sobie to zamienić na tetrację. I teraz polecam zamienić sobie to na taką tetrację, czyli A, tak i w ogóle, a nie w notacji strzałkowej. Więc będzie to za 3, 2, 1. Oto jest nasz wynik, czyli 5 stetracjowane do 5. A tutaj to było 5 spentacjowane do 2. Więc jakby, no, tak ten. Nie wiem, czy ja dobrze to tłumaczę, ale zapewne nie. Więc tutaj trzeba też umieć logicznie myśleć, albo bardziej umieć uczyć się na przykładach, bo ja jestem kiepskim nauczycielem, więc no. Jeszcze tutaj powiem, że tutaj to jest coś takiego, że jak masz 5 strzałka, strzałka 2, to jest po prostu pentacja i 5, 2 to robisz sobie. I ta liczba tutaj na końcu, ta piątka, znaczy dwójka, to sobie po prostu dajesz 5 i 5. Jakby to była trójka, to by było 5, 5 i 5. Czwórka, 5, 5, 5 i 5. I tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy istnieją. Generalnie nie wiem, czy można tetracjować przez liczby ujemne, czy w ogóle można tetracjować przez liczby niedodatnie i wymierne, rzeczywiste, czy nawet zespolone. Wątpię, ale może tak jest. Nie wiem, ale jakby ktoś tego szukał, to można poszukać w internecie, bo ja nie dysponuję taką wiedzą. Przynajmniej na razie.
Skoro mamy sobie to już te 5 stetracjowane do 5, to można sobie to przecież zamienić jeszcze na potęgi, nie? Czyli 5 do potęgi 5 do potęgi 5, potęgi 5 do potęgi 5. Tutaj taki nawiasik sobie robimy. Ale to nawet gdy nie ma nawiasu, to potęgujemy i tak od prawej strony. Bo jakby generalnie tutaj byłoby coś takiego, że 5 do tego, to by w ogóle trzeba byłoby to, najpierw trzeba byłoby to pomnożyć razy tą liczbę tutaj. A to trochę skomplikowane. Chyba że nie. Jak komuś się chce, to może to na mnożenie zrobić, ale mi się nie chce. Jeszcze większy hardcore może na dodawanie to zamienić, ale to już <laughs> chyba tak trochę nikomu by się nie chciało tego na dodawanie zamieniać. Mamy kolejne zadanka, przykłady dwa, czy tam zadanka. Oblicz bądź zamień na potęgowanie. Więc mamy to po prostu obliczyć albo zamienić na potęgowanie, bo jak wyjdzie coś takiego, że jest to 8 do potęgi 8, to lepiej tego nie obliczać, bo mi na przykład by się nie chciało. To wiadomo, że to jest 2 do 24, ale to tym bardziej nie zachęca mnie do obliczenia tego. Dobrze, więc polecam to obliczyć, czy tam zamienić na potęgowanie, zwał jak zwał. I za chwilę pokażę rozwiązanie. Za 3, 2, 1. Pierwsze działanie mamy już z głowy. Zamieniłem na potęgowanie, bo 3 do 27 to... No tak... Albo nawet zobaczę sobie to na calculation, ile to jest. Zobaczymy. 3, 3... Aha, to jest tylko do kwadratu. Tylko do kwadratu to jest trochę Lipton. Nie uwierzycie, co zrobiłem. Obliczyłem to na kalkulatorze. I generalnie to jest taka piękna liczba. No może nie taka piękna. Bo przepisuję teraz z kalkulatora. Dosyć duża to jest liczba, ale to nie jest największa liczba, jaka istnieje, bo to w ogóle... Dobra, ja to będę przepisywał teraz. Dobrze, i to jest ta liczba. To jest generalnie... Już mówię, ile to jest. To jest 7 bilionów 625 miliardów 597 milionów 484 tysięcy 987. Czyli ogólnie dosyć duża liczba. Dobra, no to polecam drugi przykład zrobić. Więc rozwiązanie jest za 3, 2, 1. Dobra, tutaj przykład już mam obliczony. Proszę bardzo. Tak się prezentuje. I już tu tłumaczę.
Na początek zapisujemy to w notacji strzałkowej w postaci tetracji. No, w notacji strzałkowej oczywiście. Mamy 2 pentacjowane do 3, czyli 2 strzałka 2 stetracjowane do 2 stetracjowane do 2. Mamy tutaj tak. 2 stetracjowane to 2, to jest 2 do potęgi drugiej, czyli 4. Potem podstawiamy to 2 stetracjowane do 4, to jest 2 do potęgi drugiej, do potęgi drugiej, do potęgi drugiej. To się równa wtedy 2 do potęgi drugiej do potęgi czwartej, to się równa 2 do potęgi 16, czyli 65 536. No to myślę, że spoko. Dobra, to myślę, że już koniec tego odcinka. Możliwe, że niedługo pojawi się kolejny odcinek, już z wytłumaczenia notacji strzałkowej, a potem już liczba Grahama i zamykamy rozdział z tymi rzeczami. Więc dziękuję serdecznie za oglądanie. I no cóż, polecam zapoznać się z innymi moimi filmami i polecam, nie wiem, zasubskrybować, ale to raczej to tylko polecam, ja nie zmuszam. Chociaż to sam bym siebie nie subskrybował, bo ja sam wrzucam filmy raz na ruski rok. Teraz nagle się uaktywniłem, bo kilka było wyświetleń w dzieleniu przez 0, więc nagle tak sobie pomyślałem, a czemu by nie poprowadzić tego kanału trochę bardziej. Dziękuję za oglądanie, do widzenia, cześć.